Dzień dobry. A teraz ostrzeżenie, ważne ostrzeżenie. Mówię tutaj o super ważnych sprawach, o zbawieniu człowieka, o stygmatykach, o objawieniach. No i sporo ludzi zajmuje się hejtem, czyli taką nienawiścią w stosunku do tych obrazów, no żarty przeróżne, tam takie historie. No to proszę sobie zauważyć taką jedną rzecz. Kto komu robi tu krzywdę? To jest tak, mnie to nie robi. No zupełnie. Kto ma jakieś tam swoje poglądy. Bogu? No też nie. Czy stygmatykom to robi, że ludzie nie wierzą? Ja nie jestem pewien. Natomiast wiem na pewno, że ci ludzie, którzy obrażają stygmatyków, czy wyśmiewają się z cudów, to największą krzywdę robią sobie sami. Ponieważ na sądzie to wszystko będzie pokazane. Ci stygmatycy tam będą. Ci stygmatycy to ulubione dzieci Boga, które są tak wysoko, że my tam się nigdy nie dopchamy, gdzie oni są. W przecudownych miejscach. To oni leżą przy basenach, gdzie podają mojito i pina coladę all inclusive i w całą wieczność. A my, biedne ludki takie <laughs> tego, to tam co najwyżej będziemy mogli posprzątać. A ci, co se żarty robią, to już te najbrzydsze historie będą <laughs> robić tam w niebie, jeśli się w ogóle dostaną. Bo jeśli pójdą na dół, to straszna rzecz. Więc sugeruję nie żartować sobie, bo tak jak można sobie żartować z innych ludzi, to też nieładnie, ale jeśli człowiek żartuje z innego człowieka, no to ten człowiek się oburzy i tam tyle z tego wyjdzie. Natomiast żarty ze spraw niebiańskich no, są najgorszą aferą, jaką można sobie zrobić. No, krzywdę taką, że większej krzywdy zrobić sobie nie można. No więc należy myśleć, co się robi i z kogo się człowiek wyśmiewa. Niedobre pomysły. Będzie bolało. Czyściec albo piekiełko. Więc oczywiście są sposoby ominięcia, tak? Jak człowiek się nawróci, przeprosi, zrozumie, spowiedź, komunia, no to jeszcze będzie lepiej i odpust zupełnie, ale to zwykle ci ludzie to wolno myślą. Duchu Święty Boże, zstąp nas wszystkich z całą mocą, wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Dziękuję Tobie, Panie Boże, dziękuję Tobie, ukochana Matko i wszystkim zastępom Aniołów Świętych.